Halo, halo, cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Krypto Inwestycje. Dzisiejszy Bitcoin i Ethereum bardzo ładnie sobie radzi. Jest to kolejny odcinek w tym trendzie wzrostowym, także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Uważajcie na te wszystkie skamy, które są w komentarzach, ale niestety z tym nie mogę nic zrobić. Tak to już jest. Ale co, standardowo przechodzimy do odcinka, bo Ethereum w tym momencie 3600, wczoraj pisałem o 3200, w tym momencie 3600, a mieliśmy już nawet prawie 3700, także mamy bardzo ładne wybicie tutaj Ethera. No i generalnie, tak jak zatytułowałem ten odcinek, dzisiaj skupimy się na największych plusach, o tym wszystkim, co się dzieje w Etherze, dlaczego Ether 5000, 10 tysięcy dolarów jest możliwe i to w dość krótkim czasie, bo uważam, że wzrosty tutaj na Etherze będą po prostu przed nami dość mocne jeszcze, że to, co się w tym momencie wydarzyło, mówię o tych wzrostach powiedzmy za niecałe pół roku od 1500 dolarów do dziś, to moim zdaniem jest to dopiero początek. Chciałbym zostać z tego rozliczony za jakiś czas, także zobaczymy, bo uważam, że spokojnie nowe ATH is coming. Także co, łapka w górę, dajcie znać w komentarzu i lecimy. Pierwszym newsem jest taki, że Donald Trump, w sensie jego agencja, jego firma, jego projekt w tym momencie kupuje znowu Ethera. Mają coraz więcej Ethera i tak jak kiedyś już o tym pisałem, także to jest bardzo dobry news dla nas, że coraz więcej Ethera wchodzi tutaj do składu Trumpa i pewnie pamiętacie, jak Eric Trump pisał, że to jest dobry moment na zakup Ethera i wtedy ten Ether, jak on dodał tego posta, spadł, nie ma co ukrywać, dodało chyba tego posta gdzieś tu, ale Ether spadł i jednocześnie bardzo pięknie sobie odbił, także tutaj oni skupowali, my kupowali, ci co kupowali są na pewno zadowoleni. Kolejny tutaj duży, duży news. Zarząd Trumps Media Corporation upoważnił firmę do posiadania kryptowalut o wartości do 250 milionów dolarów w Bitcoinie, Ethereum, Solanie, Ripple oraz Dogecoinie i jeszcze Litecoinie. No i powiem Wam, to też jest kolejny news, że tutaj coraz więcej firm tworzy tak zwane strategiczne rezerwy w kryptowalutach i po prostu chcą zainwestować w rynek krypto. To jest bardzo dobry news dla całego rynku kryptowalut. W tym momencie na Etherze tworzy się taka nowa strategic reserve, że po prostu wiele osób nie zdążyło na tego Bitcoina. Bitcoin w tym momencie jest jednak bardzo drogi, bo te 120 tysięcy dolarów to jest już dużo i po prostu podmioty zaczynają skupować takiego Ethera, no bo jest to druga największa kryptowaluta. Dodatkowo Ether będzie miał jeszcze parę plusów, których Bitcoin nie ma. Ethera można stakeować, Bitcoina się nie da, a właśnie instytucje, firmy lubią taki pasywny dochód, także tutaj Ether może naprawdę ciekawie, ciekawie wyglądać. I tutaj Tomli, kolejna instytucja, kolejna firma, Bitmine, zakupiła bitcoiny, naprawdę dość duże, dość duże cashflowy, także tych newsów pozytywnych jest bardzo dużo. Tak samo tutaj możemy przeczytać Whale Insider, podaje nam, że Ethereum w tym momencie to 5,5 biliona dolarów z 53 firmami, które posiadają w tym momencie właśnie Ethera i oni mają 1,33% całego supply Ethera. To jest bardzo bullish news. Oni w tym momencie tego nie stake'ują, ale mogą to zastejkować. Dodatkowo BlackRock właśnie wystąpił w tym momencie, że jak ktoś posiada ETF-y, to żeby ETF-y mogły stakeować Ethera, więc to jest bardzo, bardzo bullish news. Właśnie przejdę sobie na to, że tutaj BlackRock składa ten wniosek do SEC, ja już wam o tym mówiłem jakiś czas temu. O, coś mi tu strona wywaliło. Już wam mówiłem o tym jakiś czas temu, że właśnie BlackRock składa ten wniosek. BlackRock generalnie zawsze jak coś chce, to zazwyczaj to ma od SEC-u. Także tutaj moim zdaniem to jest też kwestia czasu, aż SEC im to po prostu odda, tak, żeby mogli stakeować Ethera. No a to pozwoli tutaj jak najbardziej podpompować cały rynek, bo jeżeli zablokujemy sobie podaż i ludzie zablokują Ethera, no to po prostu będzie mniej Ethereum. W tym momencie zobaczcie, jak klikniemy sobie na Etherka, naszego kochanego Etherka, no to mamy kapitalizację, zasoby w obiegu, mamy 120 milionów tokenów, które są łącznie. Wiem, że jakieś tokeny są na stakingu, nie mam w tym momencie tego znalezionego, ale chodzi o to, że po prostu te tokeny pójdą na staking i one nie będą w pewien sposób aż tak mobilne, nie będzie się ich dało sprzedać w ciągu godziny. W sensie będzie to po prostu, zniknie mocny taki supply, nastąpi taki supply stop, że ludzie po prostu zobaczą, że nie ma supply. Nie ma, jeżeli nie będzie supply, no to dzięki temu po prostu Ether będzie łatwiej mógł rósł i łatwiej będzie go po prostu spompować. SharpLink to jest kolejna firma, która tutaj chce zainwestować, będzie inwestować w Ethera i to też znowu pokazuje, że oni ostatnio w ogóle bardzo mocno skupowali tego Ethera, a w tym momencie jeszcze bardziej są tutaj za tym, żeby po prostu skupować. Oni tutaj planują pozyskać 5 miliardów dolarów na dalsze zakupy Ethera. To są chore kwoty, a teraz mamy znowu newsa, że Donald Trump ogłosił, że fundusze emerytalne będą mogły inwestować w kryptowaluty. I to jest kolejny bullish news. Ja nie mam tutaj nawet wam jak powiedzieć nic smutnego dla rynku kryptowalut, bo naprawdę zapowiada się wszystko dobrze, że jeżeli fundusze emerytalne będą mogły inwestować w rynek krypto, no to mamy inwestycje w Bitcoina, w Ethera, Ripple, Solana, no ale tutaj ten Ether znowu będzie grał kluczową rolę. Ethera możecie stakeować, Ether jest drugi po Bitcoinie i znowu to jest bardzo bullish. W ogóle tutaj musimy spojrzeć na to, jak Ripple ładnie odpalił. Ripple zrobił nam ATH, tego się pewnie większość ludzi znowu nie spodziewała, więc znowu te najbardziej niespodziewane kryptowaluty, jakby to, co jest niespodziewane, daje radę. No i czekamy, zobaczymy, co będzie z tym. A co do Donalda Trumpa, no to Donald Trump i Kongres USA uchwalili Genius Act i to jest bardzo bullish dla całego rynku kryptowalut, bo jest to po prostu bardzo ważna ustawa związana z rynkiem kryptowalut, zakazem CBDC i tutaj będzie to pchało po prostu Rynek kryptowalut, masowa adopcja stablecoinów, więc już niedługo USDC będzie dostępne wszędzie. Jest taka szansa, że będziemy mogli płacić USDC na przykład na Uberze przy odbiorze pizzy. Oczywiście mówię to bardziej o Stanach, ale chodzi o to, jak bardzo adopcja postępuje. Także bullish news. No, także zobaczymy. Ja tu jestem załadowany, tak jak już Wam mówiłem. W ogóle mam dla Was taki konkurs, współpracę. W opisie macie link do OKX-a. Jeżeli nie masz jeszcze tam konta lub masz konto, ale możesz utworzyć nowe, to możesz odebrać czapkę Formuły 1. Czapka jest warta około 200 zł. Wystarczy się zarejestrować z mojego reflinku. W ogóle wszystkie przydatne reflinki macie oczywiście w opisie. No i będziesz mógł sobie zgarnąć taką czapkę VIP-owską. Myślę, że bardzo spoko prezent. Jak za darmo, to trzeba brać. Przechodząc tu jeszcze do rynku, no dużo, dużo się zaczęło dziać na rynku kryptowalut, trzeba to sobie powiedzieć. Mieliśmy tego Pumpfuna, który się wylistował. Jak powiedziałem początkowo, że są możliwe jakieś wzrosty, no coś tam zrobił, ale prawda jest w tym momencie, że jednak spada, 20-40% jest w dole, jak mówimy o Pumpfunie. Jednak no ja bym go jeszcze nie skreślał, choć nie posiadam ani jednej pozycji w Pumpfunie. Z ciekawych rzeczy, no to Binance Hodlers Airdrops, w tym momencie dwa nowe dropy wyszły, więc jeżeli nie macie konta na Binance, to polecam sobie założyć, możecie zakupić BNB i otrzymywać naprawdę spoko airdropy całkowicie za darmo, tylko za trzymanie BNB, no a BNB jest dość kluczową kryptowalutą w tym momencie na rynku kryptowalut. Jak wejdziemy sobie na Solanę, Solana również zaczęła grzać, widzimy Bonka, który zrobił 50% i outperformował wszystkie, wszystkie kryptowaluty. Mamy tu jakieś kryptowaluty, co robią 200%, Rizo Jerzyk jakiś zrobił też 200%, także kapitał się zaczyna robić na tym rynku kryptowalut i to jest dobry, dobry news. Dodatkowo mieliśmy ostatnio nowe listingi na Binance, taki właśnie jak Chainbase oraz jeszcze jeden, chyba Era się nazywał. I te projekty już nie wyszły z kapitalizacją jak kiedyś, tylko z dość dużą, bo niedawno był taki problem, że jak projekt się listował, to zaliczał na Binance kapitalizację 20-30 milionów, co kiedyś było prawie low capem, a w tym momencie nowe projekty już zdobywają bardzo fajne, właśnie Era się wylistowała na Binance. No i widzicie, po listingu 200 milionów dolarów, to nie jest tak, że się projekt listuje i od razu spada, tylko on po listingu zrobił jeszcze 100%, także to jest dobry znak, że rynek ożył, rynek chce czegoś nowego. Mamy wakacje, to jest takie trochę dziwne, ale właśnie przez to, że wszyscy spodziewali się, że będzie jak zawsze, że wakacje będą nudne, to właśnie rynek postanowił nam pokazać, że jest zupełnie inaczej. Standardowo łapka w górę, subskrypcja i słyszymy się w następnych odcinkach, bo będę Wam dawał dużo, dużo update'ów. Pozdro!